Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj będą newsy kanałowe yy, dotyczące tego roku. Yy, I chciałbym wam złożyć życzenia noworoczne, bo ja nie robiłem odcinka na Sylwestra, przepraszam. Yy, ale tak, życzenia to yy, szczęśliwego i wesołego nowego roku. Jak ktoś ma kanał na YouTube, to dużo, wiele subskrypcji. W Brawl Starsach miliona pucharków, nie wiem ile tam sobie kto chce tam, jaki to ma cel do końca roku. Mój obecnie to dwanaście tysięcy. Nie wiem, czy za słabo się postawiłem, ale pamiętajcie, ja mam mało postaci. Wszystkim dropią te bije, ale my nie mamy, ale spokojnie jakoś sobie zorganizujemy, bo ja wiem, dużo osób w ogóle dropnęło niedawno. Chciałbym też, kto gra w Minecrafta, to tam, nie wiem, fajnych itemków, częsty, często zdoby, żebyście kopali często diaksy, bo z Minecrafta może też będzie seria. I dobra, i teraz inny temat, będą inne gry samochodowe, dwie, ja nie powiem tytułu, na pewno powiem piłkarską, Score Hero, ale dobra, może jednak powiem ten tytuł. Tytuł tej gry samochodowej to będzie Ultimate Car Driving dwa tysiące osiemnaście lub Asphalt Nitro, chyba lepszy Asphalt Nitro, chociaż moglibyśmy z tego i z tego. Może będę nagrywał Forza Horizon, chociaż yy, z Xboxa oczywiście, ale zobaczymy. Jak będzie dwadzieścia subskrypcji, to coś pokombinujemy na tym kanale, czyli na przykład intro. Yy, teraz już zapowiadam, że będą dłuższe odcinki, już takie powyżej dziesięć minut. Później będzie powyżej piętnaście. Nie, nie, powyżej piętnaście będą teraz. Muszę coś tam jeszcze zrobić i spokojniej będą takie odcinki. E, może ten, co będzie teraz, on taki nie będzie, ten, co teraz trwa. Ale pamiętajcie, aby każdy odcinek oglądać do końca i powiem jeszcze ważną rzecz, bo u znanych youtuberów ja zawsze piszę komentarz, żeby ktoś mi dał suba. No i jak klikniecie w moją ikonę, to jest ważne. A moja ikona to jest Leon. Jak klikniecie, to macie mój kanał i wtedy możecie subskrybować tam dalej takie rzeczy. Ja będę mój kanał ulepszał oczywiście. Zrobimy... Będą też inne odcinki, poza Brawlem, poza nawet takimi grami, tylko coś tam będziemy robić. Oczywiście na telefonie, ale nie będziemy robić to, będziemy robić to poza grami.
Co ja mogę jeszcze powiedzieć? A, i mam klan w Brawl Stars, nazywa się Ekipa Maxa i ma taki chyba piorun na znaczek. To tam pisze oficjalny klan YouTube Max, coś tam dalej, że zapraszamy. Ja też zapraszam was do tego klanu i zapraszam was do tego, abyście zasubskrybowali ten kanał, łapeczkę w górę i mm, widzimy się w następnym odcinku z newsów, ale jeszcze wcześniej z Brawla lub z tych innych gier, lub z fajniejszych rzeczy. Nie wiem, jakie to będą, ale coś wykombinuję. I proszę o dwadzieścia subskrypcji na tym kanale, bo ja bym chciał wbić. Jak nie wiem, brakuje mi sześciu. Sześć osób niech dołączy. Sześć osób niech dołączy, to będę mega zadowolony. Jak jeżeli do, wytrwaliście do tego końca, to napiszcie w komentarzu koniecznie. I ja wam jeszcze raz życzę wesołego nowego roku. Cześć.